Witam serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie, jeżeli urodziłeś się 8 dnia miesiąca. Przekaz dla Ciebie do 7 maja 2024. Kochani, z opóźnieniem, ale jestem. Kochani, wszystkim, którzy 8 kwietnia obchodzili swoje święto, spóźnione, ale szczere życzenia, zdrówka, pomyślności, radości, spełniajcie swoje marzenia, realizujcie cele. Kochani, przekaz dla Was. Popatrzcie sobie też na czytania na dekady, które są na playliście i na czytania na miesiąc kwiecień w przekazach miesięcznych. To też jest na playliście przekazy miesięczne. Tam też dużo wskazówek. Zapraszam też na runę dnia codziennie. Te urodzeniowe wchodzą z opóźnieniem, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale jakby ja jestem też na takim etapie życia w tym momencie, że w dużo sferach mojego życia się wszystko zmienia. No i jest mi bardzo trudno to wszystko pogodzić. Staram się jak mogę i też jakby tutaj proszę o cierpliwość, ale niestety no, chciałabym dalej realizować ten projekt tych urodzeniowych czytań, ale no niestety czasami no nie jestem w stanie nagrać danego dnia wszystkiego tego, co mam zaplanowane. Czasem jest niedyspozycja, czasami po prostu taki natłok tych spraw, że no po prostu nie chciałabym tego robić byle jak, powiem w ten sposób, bo nie sztuka nagrać filmik, tak? Sztuka, żeby on był rzetelny, sztuka, żeby był wymowny, sztuka, żeby był do zrozumienia i żeby no jednak te energie rezonowały. Kochani, no cóż, nie będę marudzić, zaczynamy. Przekaz dla wszystkich osób, którzy urodzili się 8 dnia miesiąca, niezależnie jakiego miesiąca roku. Przepraszam, <clears throat> ale właśnie telefony się urywają, bo a to firma przeprowadzkowa, a to to, a to tamto, wszystko cały czas. Ale już zaczynamy. Nie będziemy już przedłużać i przepraszam. Tutaj energia przepiękna, ochrona z góry, będą towarzyszyli Wam sami przychylni ludzie, zamierzenia, Wasze plany mają szansę się powieść. Tutaj sytuacje trudne dotyczące czy finansów, czy uczuciowe jakieś sprawy, jeśli były, czy dotyczące wiedzy, nauki, kształcenia, jeżeli były jakieś zastoje, jakieś trudności. Tutaj runa Algis mówi, że sprawy zostaną doprowadzone do pozytywnego zakończenia. Więc no, będzie ta ochrona z góry, będzie tutaj w każdej opresji, w każdej trudnej sytuacji. Tutaj pojawią się ludzie, którzy pomogą, podają rękę.
I tutaj też wskazanie przede wszystkim na to, żeby odrzucić destrukcyjne myśli, nie obwiniać nikogo za swoje niepowodzenia, zatrzymać się na chwilę, przemyśleć pewne rzeczy, odciąć to, co już nie służy, tak, nie paplać się w tym takim trudnym czasie, tylko zacząć optymistycznie myśleć i ruszyć do przodu, bo jakby nieważna jest przeszłość, ważne jest to, co jest tu i teraz. Bo dziś, tak, w tym obecnym czasie decydujemy o swojej przyszłości i ty decydujesz o swojej przyszłości. Więc to, co było, już nic nie wniesie do twojego życia. Ty już nie jesteś w stanie zmienić tego, co było. Możesz tylko zastanowić się, dać sobie czas na przemyślenia, pomyśleć, co te dane historie cię nauczyły, co pokazały i mądrzejszy już po tych doświadczeniach no, przygotowujesz się do przejścia do tego nowego okresu i będziesz mógł sobie odetchnąć z ulgą, bo przechodzisz w nowe, lepsze. Tak? Także runy mówią, zastanów się nad sobą, nad swoim wnętrzem. To jest taki czas dla ciebie takiego odpoczynku i przejścia, tak? I nawet jeżeli może sobie wydawać, że jesteś w jakimś zatrzymaniu, no to to zatrzymanie jest po to właśnie, bo w głowie i tak będą się pewne rzeczy przepracowywały, tak? Więc warto zatrzymać się na chwilę, nie pędzić już, jak kończysz jeden projekt, jedną sprawę, jedną sytuację zawodową, już w nową. Troszeczkę dać sobie odetchnąć, przygotować się, tak, przeanalizować, ale tak rzetelnie pewne rzeczy, bo w Twoim umyśle będą powstawać nowe rzeczy. Warto sobie dać na to czas, posłuchać podpowiedzi, przeczekać, oddzielić to, co było, od tego, co będzie. Tak, tak jak mówiłam, to teraz jest największe, to teraz to, co się dzieje, ma największe znaczenie. Zaczynasz tak jakby od nowa, inaczej, bardziej doświadczony i tutaj koncentracja zdecydowanie pomaga, kochani, także to jest bardzo ważne, nie? Żeby zastanowić się, co w Twoim życiu stało się tak naprawdę mniej ważne. Jeżeli były choroby, sprawy sądowe, rozgorączkowane myśli, no to warto sobie to zastopować, powiedzieć, dobra, stój, spójrz na te sprawy inaczej, zastanów się, spójrz na te sprawy zupełnie z innej strony, co one ci dały, tak? Jeżeli były jakieś, jesteś w trakcie czegoś, no to tutaj <clears throat> może się coś przedłużyć tutaj ten czas realizacji, albo sam też spowoduj i jakby przytrzymaj pewne rzeczy, nie na siłę, nie z pośpiechem, tak?
Bo tutaj, jeżeli są jakieś problemy, to one tak naprawdę wyłącznie od ciebie zależą i ty jesteś w stanie z nich wyjść, tak? Tylko pozwól sobie na te przemyślenie, na zastanowienie się i przygotowanie się do tej nowej drogi, do tej lepszej. Bo jeżeli nie zmienisz myślenia, nie zmienisz podejścia, nie wyciągniesz wniosków, no to wrócisz do poziomu Hagali, to wszystko pójdzie w niwecz, tak? A jest szansa, bo jest ochrona z góry, będą przychylni ludzie i jest naprawdę duża, duża szansa, żeby wejść już w te nowe życie lepsze, tak? Żeby nie dać się tym negatywnym myślom. W finansach super, nie? Dzięki pracowitości tutaj, no to szansa na zwiększenie dochodów, też jakieś inwestycje, które poczyniłeś, zakończą się sukcesem. Może coś tutaj też w sprawach dotyczących finansów w sądzie, jak miałeś, miałaś, no to tutaj runy mówią też o wygranym procesie, o wzbogaceniu się, ale też mówią o zabezpieczeniu przyszłości dzieci. Może też tak być, że oczekiwałeś jakiegoś zakończenia już tu, teraz albo wcześniej i to nie przyszło, nie? No to tutaj to przyjdzie, tylko po prostu się przesunie troszeczkę w czasie. O tym mówią runy, ale się nie denerwuj, nie frustruj, bo to przyjdzie i przyjdzie na twoją korzyść, tylko troszeczkę opóźnione. Ale to ma swój cel, bo te sprawy pewne niektóre się zatrzymają po to, żebyś się zastanowiła, zastanowił, co dalej ze swoim życiem. Ten czas jest ci potrzebny. I te sprawy, które się zatrzymają właśnie w tym tutaj konkretnych sytuacjach, one mają coś wnieść do twojego życia, tylko jakby ty musisz to dostrzec, nie? Jeśli chodzi o pracę, no to tutaj jest jakaś obfitość, przychodzi, jeżeli oczekujesz na jakąś nagrodę, na awans obiecany, to wszystko przyjdzie. To może się trochę właśnie przesuwać, ale w czasie, ale to wszystko przyjdzie pięknie. Odetnie to, co było negatywne. Tu będą same pozytywy, jeśli chodzi o sferę zawodową. Jest tak jak przy finansach mówiłam też wygrany proces, nagrody, zaszczyty za pracę, za trud, wygrany przetarg, jeżeli stawałeś do tego przetargu, przygotowałeś się odpowiednio, ale też super czas tutaj runy mówią, żeby założyć firmę. I teraz tak, jeżeli nosisz się z zamiarem założenia firmy i to też tutaj runy mówią, nie rób tego w pośpiechu, nie? Jeszcze zeszklij się, jeszcze przemedytuj, zastanów się, przemyśl, przygotuj się do tego etapu, tak? I wtedy dopiero no, zaczynaj wdrażać te kolejne kroki. Może jeżeli szukasz pracy, masz szansę na dobrą pracę na dłuższy czas, tak? Tutaj same superlatywy, no bo Jera jest obfitością, tak? Tutaj Runy mówią, jest ochrona z góry, ty to dostaniesz, dostaniesz ten awans, dostaniesz zaszczyty, dostaniesz odpowiednie pieniądze, wygrana będzie, tylko jakby może to się troszeczkę przesuwać w czasie, ale to tutaj jakby też uczy cierpliwości, uczy tego, że pewne rzeczy, które się zatrzymują, one mają się zatrzymać, bo jeszcze pewne inne rzeczy muszą się podziać, żeby mogły przyjść te. Więc jeżeli chcesz założyć tą działalność, to zatrzymaj się. W głowie będzie się fajnie wszystko układało. Po to ten jest czas, żebyś jeszcze pewne rzeczy przemyślał, zastanowił się, tak? Także daj sobie ten czas, runy mówią. Ze spokojem, to się wszystko uda, fajnie, ale nie rób niczego w pośpiechu, nie? Więc jakby przyjdą nagrody, jeżeli czekasz na wyniki jakiegoś przetargu, konkursu, czekasz na informacje dotyczącą pracy, to się przedłuży, ale będzie pozytywne zakończenie tutaj. Także nie martw się, bo Algis mówi o pozytywnym zakończeniu kłopotów każdej sfery życia, więc tutaj będzie naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o związki, więc wszystkie takie związki międzyludzkie, jeżeli chodzi czy to biznesowe, czy partnerskie, czy koleżeńskie, przyjacielskie, małżeńskie, będą stabilne. Masz szansę na spotkanie pierwszej miłości, poznanie takiej osoby do relacji, ale też idealnego partnera, tak? Też tutaj Laguz mówi o tym, że los może stawiać przed tobą różne sprawdziany i może właśnie być powrót no, partnera. No i tutaj no, trzeba by było, tu będzie sprawdzanie, tak, czy przepracowaliście pewne rzeczy, czy nie. A więc warto się odciąć od tego, co złe i definitywnie odetchnąć, tak. Być może będzie też tak, że będziesz tutaj, jesteś po rozwodzie i przygotowujesz się do wejścia w nowy etap. Tutaj wszystko płynie tak jak należy, łagodnie jak fala, sprawy nabierają tempa, tu jest potrzebna cierpliwość, czy to w rozwijającej się relacji, w nowej relacji. Tutaj też nie należałoby niczego przyspieszać. Być może będziesz gdzieś wyjeżdżać, czy planujesz wyjazd za granicę z partnerem, z partnerką, albo ty wyjeżdżasz do sanatorium, tak, to tam masz szansę poznania osoby, tak, do no, idealnego partnera. Może też ten wyjazd się przedłużyć w czasie troszeczkę. To też tak może być, tak? Albo też właśnie, jeżeli poznasz kogoś, tak, albo jesteś po tym rozwodzie, to tutaj też wskazaniem jest odetchnięcie tego, co było, tej przyszłości, tak? Tutaj należałoby te myśli, tutaj to wszystko pięknie No, już odetchnąć i nie obrzucać nikogo, tak? Tutaj czas przygotowania do tego nowego etapu już po rozwodzie na przykład, tak? I otworzenie się na nową relację, która może tutaj zawitać. Też jakby słuchaj swojej intuicji. Też bardzo kojąco będzie wpływało na Ciebie przebywanie tutaj w okolicach wody, morze, jezioro, stawy. Tutaj to kojąco może wpływać na Ciebie. Twoje sprawy tutaj płyną tak, jak powinny, mówi Lagus. Tutaj niczego nie przyspieszaj, tak? Też jakby nie było, no, możesz sobie uświadomić taką prowadzenie też przez wyższą moc. Możesz doznać takiego głębszego wglądu w swoje życie. Też, tak, no tutaj taka praca nad sobą też, tak. No tutaj ważne, żeby kierować się tą intuicją, żeby wyłapać ten moment, kiedy los będzie stawiał przed tobą te próby, ale jeżeli będzie wyciszony umysł, skupienie, tak, no to tutaj nie dasz się napędzić w kozi róg, tak? Uda ci się to dobrze zakończyć sukcesem. Też być może będziesz się tu realizować w swojej twórczości, bo to jest bardzo dobry czas, fajny czas na pisanie wierszy, na malarstwo, bo będzie taka bujna wyobraźnia, inspiracja. Tutaj ta inspiracja i intuicja no, pomogą stworzyć Tobie jakąś niezwykłość, tak, także naprawdę możesz odkryć jakieś pewne rzeczy. I tutaj też Lagus mówi, nie obawiaj się, tak, tutaj sobie dasz radę, no być może nie zatrzymuj się, tak, tylko działaj, Lagus mówi. Wcześniej, tak, odrzuć te destrukcyjne myślenie, odetnij się od tego, co trudne i złe i ruszaj do tego, co pozytywne, do tego, co tu i teraz, tak. To wszystko wróci do normy, tak, wszystko będzie się fajnie układało, tylko no, trzeba by było to przyjąć z taką, tak, ze zrozumieniem. No tutaj nie lękajcie się, kochani, i Nie przywiązujcie się do realizacji tutaj i już od razu realizacji marzeń, ale uwierzcie swojej sile, mówią tutaj, mówi runa Laguz, tak, uwierz w swoją siłę, nie kontroluj niczego, wejdź w tą relację, jeżeli ten partner się pojawi i śmiało decyduj, jeżeli zaproponuje Ci wyjazd, to decyduj się, odetnij te negatywne myśli i zaczynaj nowe życie. Być może po rozwodzie będziesz zaczynać nowe życie, a może dopiero będziesz wchodzić w ten dorosły etap życia. No jest szansa tutaj na poznanie kogoś, uwaga tylko na powroty. Tutaj runa wskazuje na to, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy, co ta relacja Ci pokazała, czy chcesz wrócić do tego poziomu, w którym byłeś i od nowa przepracowywać to wszystko, no to tutaj warte to zastanowienia. Jeśli chodzi o zdrówko, kochani, no to runy zalecają ruch, nawet biegi, tym co lubią. Zdrowie będzie pod ochroną. Oczywiście zwracają uwagę tu runy na myśli. Myśl o tym, nie myśl o tym, co było trudne, bo przyświeca Ci słoneczko i z każdej opresji możesz wyjść jako zwycięzca. Odchodzi to, co nie było dobre. Wskazanie jest, żeby dużo odpoczywać, więcej się ruszać, tak? I jeżeli do tej pory siedziałeś w domu i jeszcze żyłeś takim życiem zimowym, no to tu runy mówią, ruszaj do przodu, tak, działaj, odpoczywaj, ruszaj się, a to bardzo pozytywnie wpłynie na Twoją kondycję, tak? Więc tutaj warto zmienić to, co było, w nowe, bardziej zdrowe. Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też ze wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destrukcyjnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemnoniebieski, szczelnie otulający cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie cię w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, a wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej. Uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. I afirmacja: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Tu Isa, kochani, odcina to, co trudne, złe, tak? Mówi o tym, odetnij to, odetchnij, jesteś już Zakończyłeś ten trudny okres wzrastania. Teraz twoje życie może być piękniejsze. I Algis też o tym mówi, że przychodzi definitywne zakończenie wszystkich problemów. No ale oczywiście działanie jest potrzebne, tak. To już nie jest czas takiego stagnacji, tak? Tu już sobie jak zatrzymałeś się, przemyślałeś, zastanowiłeś się, wzrosłeś, no to teraz trzeba ruszyć naprzód, tak? No i zobaczymy, co karty opiekuńcze. Podsumowanie, nie, postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Czyli szanuj siebie, tak. Stawiaj swoje sprawy na pierwszym miejscu. Podpowiedź anielska, podejmij działanie. No właśnie, wyjdź z stagnacji, rusz się. Zaufanie. Odetnij to, co trudne i złe, odetchnij przeszłość, wyciągnij tylko wnioski i idź śmiało do przodu. I podpowiedź numer 3, nie. I kochani, jeszcze skulamy sobie dni, które mogą być ważne dla Was. Nie, tu gdzie kosteczka, jedyneczka jest. O, spójrzcie. 1 maj może być ważny, 5 maj, 3 maj, 5, 6, 7, 8, 9, 9 maj. Wczoraj też mógł być ważny dzień dla Was, tak? 6 maj też, tak? 8 maj, 4 maj. Tutaj takie ważne. Wszystkie kombinacje tych trzech liczb, tak, kochani, mogą coś mówić dla Was. W tych dniach może się coś ważnego dla Was dziać. Kochani, przepięknego czasu. Jest tutaj informacja o pozytywnym zakończeniu wszystkich trudności. Tylko jakby niezbędne jest Wasze działanie. Że oczywiście ten czas takich trudnych rzeczy przemyśleć, jeszcze raz przeanalizować, tak? Odciąć tą grubą krachą, przejść na ten kolejny etap i podjąć działania. Czy to w sferze zdrowotnej, jeżeli była jakaś choroba, były trudności, to tutaj Sowillo mówi o całkowitym wyzdrowieniu, o zwycięstwie i należałoby teraz już z tej stagnacji, tego trudu, bólu, smutku, żalu, jeżeli chodzi o relacje na przykład, ruszyć do przodu, zacząć biegać, zacząć się ruszać, robić to, co sprawia Ci przyjemność. Przy okazji działa pozytywnie na Twoje ciało, na Twój umysł, tak? I tutaj jest ochrona, fajnie, wszystko się pięknie uda, w relacjach też niczego nie przyspieszaj za bardzo, ale działaj. Jeżeli się pojawią takie osoby, to pojawią się okazje, to tutaj korzystaj, tak? Tylko uważaj też na pułapki, na powracających partnerów, żeby nie wrócić do tej pozycji Hagali, żeby nie przepracowywać wszystkiego jeszcze raz, tak? Obfitość, jeśli chodzi o sferę zawodową. Tutaj, jeżeli było coś zatrzymane, na przykład miałeś mieć awans, miałeś otrzymać jakieś środki, finanse, to tutaj pięknie wszystko pójdzie.
No, także może faktycznie z opóźnieniem, ale teraz przyjdzie. No i jesteś na dobrej drodze do dobrych finansów, więc jakby oczekuj, tak? <laughs> I zawodowo się poprawi, i finansowo też. Wszystkiego co najlepsze dla Was. Niech się Wam darzy i skorzystajcie z tych energii. MiMeRuna.